Hej, hej, tu Multi A.
N D D.
Yy, tu, tu nasza nowa seria. Minecraft. No, a tak jakby part drugi. O, coś takiego.
Sezon drugi.
Sezon drugi. No.
To wpisy nazwy.
Podpiszemy. Ja się pomyliłem, jak zawsze pewnie ze spacją. No, no i tworzymy świat.
Ale że my to nagrywamy z pięcioma S P S-ami. Jesteśmy w dżungli. Jak Tarzan.
Idziemy bananów szukać.
I to raczej tych, no, yy, kokobinzów.
No wiem.
I szukamy nowego miejsca na dom. Kokobin znaleźliśmy.
Trochę węgla.
Węgla? Węgla. Osiągnięcie zdobyte. Nie ma to jak osiągnięcie zdobyte. Wow, pan jak jakiś hardcore.
Zrobimy kilofa.
Wow.
To jest najlepszy początek. Crafting.
Wow, osiągnięcie zdobyte.
Mamy kilofa. I jedziemy z tym koksem. <laughs> To się mówi. jeden trzy jeden wersja nowa, to więc punkty wypadają z niektórych materiałów.
Tak, niektórzy mówią, że z żelaza nie wypada, a tak naprawdę po, prze-, po przepaleniu zostaje, dostajemy za to expa.
Co, co, co?
No tak.
Nie.
No to zobacz, przepal, to zobacz.
Dobra.
Jak mnie nie wierzysz.
Zobaczymy, kto miał rację.
No, tak każdy mówi.
Nic nie widziałem, ale... Dobra, jedziemy w drogę.
Ale że na pustyni będziemy mieć dom?
Na razie na pustyni.
To nie lepiej wziąć... <gasps> Tam są wysokie góry. W drugą stronę. W drugą stronę idź.
Nie przesadzaj.
<gasps> Idziemy w te góry. Szukać szmaragdów.
A teraz szmaragdy są.
Ale tak właściwie to po co?
<laughs>
No, od, wieśnia, od wieśniaków się doda, do, do, <gasps> idziemy zdobyć Mount Everest.
Się przydadzą. Uhuhu, co tu jest?
Już nic.
Podejrzane.
Że nic.
A dobra. Idziemy dalej.
Idziemy w te wysokie góry.
Dobra, dalej idziemy. Nie przeszkadzaj.
Idźmy w te wysokie góry.
Patrz. Co to jest?
Drzewo.
<laughs> A tak wyglądało.
Jak świątynia.
Świątynia.
Brzydałaby się.
No, przydało się.
Hejtu.
W górach tutaj gdzieś sobie domek zrobimy.
Ale czy w ogóle nas słychać?
A, słychać, słychać.
Dobrze. Aha.
Dobrze. No. Coś trzeba było nas trochę podgłosić, bo mieliśmy dale, z daleka mikrofon.
To robię jak za stojak. Teraz robię jako stojak.
Tak.
<gasps> Fajnie. Normalnie nowe zajęcie.
Będziemy mieć tam dom, tam szkło. Tam szkło, <laughs> tak.
Tam żgło.
Tam żgło. Jakie żgło?
Żgło. <laughs>
Szkło.
No wow.
Szkło brz- brzmi w krzci.
To lepiankę robimy.
Tak, na razie lepianka.
<gasps> Ma. Normalnie na bogato.
No, lecimy.
Hardkorowy koguć.
Od razu na dół. <laughs> To każdy gracz zawsze nazywa. Nazywa, kurde, co ja daję.
Aj, no nie
Kurde, a.
wiem. Żkajlow. A drzwi?
Tak, drzwi.
Drzwi?
Drzwi. Déjà vu.
Nie tu.
Ej, kurde, co ja chciałem zrobić?
Kajlow.
Kajrow, tak.
Ale drzewno, bo się wyżydało.
Kurde. Jest.
O, jeny, jakie ładne kwiatki.
Drewno nas nie opuści. Ja cię.
Kwiatki zerwałeś, wstydziłbyś się. Posadź te kwiatki.
Nie. Weźmiemy, co sadzimy w domu.
W dom.
Będzie, będzie ekstremalnie. Ekstremalnie.
Jak żdrabając.
No.
Zbieramy drewno, jak zawsze. No nie zawsze. Jeszcze nigdy na waszych oczach nie zbierałem drewna. To nowość.
Nie. Nowość na naszym kanale. Zbieranie drewna. Ale już tu ciemno. Gębowe.
Robimy patyki. Pochodnie.
Pochodnie, pochodnie. Bo.
Oświetlimy tutaj trochę, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Ja już nie lepiam, lepiam
Żeby dużo się tutaj nie spełniło. O.
mobyków.
Mobuków, tak, mobuków.
Moby. Jakież to są piękne góry. Normalnie jak w, w Warszawie.
Niedługo będzie koniec odcinka, tyle wam powiem.
My za ten czas wykombinujemy nowy domek.
Jest. Nie, to nagra się. Nagra się, spokojnie. Chyba że nie będziemy mieć czasu. Wybaczcie, mam wyłączony dźwięk. Muzykę przyciszyłem, bo denerwuje. Przyciszę głos.
Normalnie jakby ktoś pukał do drzwi.
No właśnie, trochę też jeszcze przyciszę. O, dobrze jest. Ja to nagrywam o północy, to więc nagrywam o północy.
Wow, i to równa północ.
No. Dobra.
Pochodnie.
Zrobimy piecyk, jak to na początku.
Początki zawsze są nudne.
Dla mnie nie.
A dla mnie tak.
G czy ty?
Tak. Trudno się nie domyśleć,
To właśnie chodzi. <laughs>
że nie.
Dobra, trochę żeśmy już tego tym kilofem wykopali, to kurde.
O, węgiel.
Boże.
Nas nie opuścił. Cały czas ten węgiel jest. Teraz nam się skończy kilo. Trochę tamtym pokopiemy już. Żebyśmy mieli równo. A nie jakoś krzywo. Nie żartujcie. Ja na pokojowym, no kurde, przepraszam was. Patyków trochę zrobimy.
No.
Trochę więcej pochodni stawimy. Dobra. Niech będzie na razie tak. Git jest.
I tak będzie lepszy dom. Ziom.
A, później się zrobi.
Co nie? Ziom.
No. Yy, co by tutaj zrobić? <laughs> Okej.
Yy, zbierać drewno.
Yy, nie.
Mm, jak nie to?
Yy,
Może pozbieramy dirt. Dirt może pozbieramy?
nie. Zrobimy miecz.
<gasps> Miecz. Ale ty szalejesz.
Już.
Idę spać.
Tak. Ja nie. Jeszcze, jeszcze żyję.
To ty sobie graj. <gasps>
My kończymy odcinek, dobrze, żegnamy się. <laughs> Yy, dobrze.
Cześć.
Żegna MultiAandD.
Pa, pa.